No, mam ostatnio taki ubaw, jestem zadziwiony, jak ludzkie programy w głowie potrafią po prostu wpłynąć na naszą rzeczywistość, na to, co robimy codziennie i jak reagujemy na co, jak reagujemy i w ogóle co się z nami dzieje. Bo <laughs> jeszcze w takiej sytuacji jeszcze nie byłem. Ja ostatnio razem z moją narzeczoną, to był tydzień temu, ustaliliśmy datę ślubu i pojawił się temat wesela. <laughs> Ten temat wesela jest generalnie zarąbisty. I takiej karuzeli emocjonalnej to jeszcze nie widziałem. Znaczy widziałem podobną, ale trochę inną, może niekoniecznie w ten sposób, niekoniecznie związaną z tym takim radosnym tematem. Ale <laughs> jest to bardzo interesujące do obserwacji, jak to, czego się bardzo chce, na co się bardzo zawsze długo czekało, jak już ma to prawie w zasięgu ręki, potrafi wpłynąć na to, jak się zachowujemy, jak się czujemy generalnie, jak ten obraz tego, co mamy w głowie, potrafi wpłynąć na nasze samopoczucie i ten taki czasem brak takiego samokontroli. <laughs> Jest kilka tematów takich ciekawych do poopowiadania. Jeden z nich jest to, że najpierw nie mieliśmy sali, bo zadzwoniliśmy o salę, którą znaleźliśmy i jest to rok do przodu, więc oczywiście terminów nie było. Więc mieliśmy roller coaster wtedy taki, że było bardzo źle i w dół, bo jedyny termin to był w zimę, a w zimę moja narzeczona nie chciała mieć wesela. W związku z tym był roller coaster taki, że był dużo płaczu <laughs> i smutku, bo nie będzie wtedy, kiedy chcemy, a za dwa lata nie chcemy, więc było źle. Potem poszukaliśmy innej sali, to już może będzie inna sala, to już było trochę lepiej, było trochę więcej radości. Potem było <laughs> jeszcze tak, że mieliśmy ten inna sala, jednak niekoniecznie, to było znowu smutek, a potem wpadliśmy na pomysł, że może jednak zrobimy w tygodniu wesele, no i jak było wesele w tygodniu zrobione, taki pomysł, no to wtedy pojawił się termin i zrobił się termin w czwartek, z czwartku na piątek będzie wesele, tak więc <clears throat> wtedy był już roller coaster radości i był płacz z radości. <laughs> I to było tydzień temu, 3 chyba czerwca. I minął tydzień, znaczy tydzień, 5 dni temu, a już od tygodnia o tym rozmawiamy. I codziennie mamy <laughs> <laughs> Mamy jakieś rollercoastery emocjonalne, gdzie mamy dużo płaczu i szczęścia z radości, dlatego że to będzie, a dużo płaczu i szczęścia z nieradości, dlatego że tego jeszcze nie ma. Mamy 3 godziny dziennie rozmowy o tym, głównie z mamami naszymi, o tym, jak się to wszystko odbędzie, co się odbędzie, kiedy się odbędzie i jak, kto będzie kto nosił i kiedy będzie nosił, i mamy fotografa, i mamy, a jak będzie fotograf, a mamy salę, a jaka sala, gdzie sala, po co sala, dlaczego sala. I tak trwa już to 5 dni. <laughs> Rozmowa w nieskończoności, cała rodzina, no część rodziny obdzwoniona. No i tak sobie przemyślałem, tak się zastanawiałem, bo to jest taki bardzo ciekawy temat się pojawił. Chcę o tym powiedzieć w sumie. Bo oprócz tych emocjonalnych rollercoasterów to normalne jest chyba u kobiet, tak słyszę generalnie. Jest to bardzo fajne, piękne do oglądania, że one się starają i chcą i ta cała natura kobieca po prostu jest burza emocjonalna i ta energia próbuje się wyrazić w jakiś sposób to, na co czekały te kobiety przez tyle, tyle lat. Pojawił się temat wesela i jedzenia na weselu. Jedzenie na weselu będzie takie inne. Będzie jedzenie wesele wegetariańskie, co spowodowało dużo kontrowersji w rodzinie, zwłaszcza Weroniki. Dlaczego? No, ja jestem weganem, Weronika je ryby, czyli jest jaroszem. Mięsa czerwonego nie jemy i wesele będzie bez mięsa generalnie, bez wiejskiego stołu i będzie to wegetariańsko slash jaroskie jedzenie, czyli będzie ryba. I bardzo próbuję to cały czas, myślę, że to już się skończyło, ale czuję jeszcze, że jeszcze jest ten temat się pojawił, bo bardzo często jest tak, że <laughs> tak mi się wydaje, że jest często tak, że ludzie robią wesela dla gości, którzy przychodzą tam, żeby się zabawić. I jeżeli gość się dobrze nie zabawi, to znaczy, że wesele się nie udało. No i gość musi się nażreć. I nie tylko, że musi się nażreć, to jeszcze musi się napić. No i jak gość się nie nażre, nie napije, to znaczy, że wesele jest do bani. Czy moja... No tak generalnie, tak mi się wydaje, że tak jest. Jeżeli... Moja filozofia jest trochę inna. Jeżeli ktoś przychodzi dla ciebie na wesele, to przychodzi dla ciebie, a nie dla jedzenia. I jeżeli ktoś przychodzi na wesele się spędzić z tobą ten miły czas i uświęcić tą chwilę, radować się z tobą, to przychodzi dla ciebie nie dla wódki, ani nie dlatego, żeby się najeść tego, co zawsze chce. Argumentem było to, że muszę uszanować to, że ludzie niekoniecznie, że ludzie jedzą mięso i lubią jeść mięso.
Moim argumentem, kontrargumentem było to, że to jest tylko 8 godzin. Jeżeli ludzie nie przeżyją bez mięsa 8 godzin, jeżeli nie jest ktoś w stanie przyjść na wesele bezmięsne i zabawić się dla młodej pary bez jedzenia mięsa przez 10 godzin, czy 8, czy jakkolwiek długo to trwa, 12, to może w sumie nie przychodzić, nie? Na to wesele, bo nie przychodzi dla żarcia, tylko przychodzi dla nas. No to Weronika wtedy wyszła z argumentem takim, że co jeżeli dzieci, bo na naszym weselu będą dzieci. Dzieci, jeżeli dzieci nie są nauczone jeść warzyw, to co sobie matki wtedy nie poradzą z dziećmi, bo dziecko nie zje wtedy. No, moim argumentem jest takim, że dzieci też potrafią nie zjeść mięsa przez 8 godzin i jeżeli dziecko jest głodne, to zje. No, nie jestem rodzicem, ale tak mi się wydaje, jeżeli człowiek jest głodny i zje. Jeżeli ktoś dziecko robi fochy dlatego, że nie ma mięsa na talerzu, no to już nie jest mój problem, to już jest problem rodzica w tym momencie. Bo mięso zawsze było dodatkiem do jedzenia, wszędzie. Kiedyś na wioskach się mięso jadło raz w tygodniu, bo to był dodatek. Teraz mamy ten taki no, w cudzysłowie dobrobyt, że możemy sobie pozwolić na mięso codziennie. Ci ludzie mogą sobie pozwolić. I to się tak przyjęło, że mięsko musi być, mięsko musi być. No i tak to wygląda w tym momencie, że chyba przemówiłem trochę do rozsądku, bo moim kontrargumentem też było tak, słuchaj, ty nie wierzysz, nie zabijasz zwierząt i nie jesz zwierząt dlatego, że są zabijane przez nas w imię naszego smaku, tak? W imię tego, żebyśmy mogli je zjeść. Nie ma takiej potrzeby, w to wierzysz już teraz. Już, znaczy to jest twoja wartość, taka wiara, znaczy no, przekonanie osobiste. Podążę za tym przekonaniem i mówię, jeżeli byś była na przykład, jeżeli jesteś chrześcijanką i masz na przykład muzułmańskich gości, którzy są muzułmaninem, tak? To więc zrobisz wesele muzułmańskie, czy zrobisz wesele chrześcijańskie? Tylko dlatego, żeby goście przyszli, tylko dlatego, żeby goście się dobrze czuli. No nie, no, goście przychodzą i szanują twoją wiarę, tak? Bo się hajtasz jako chrześcijanka. Chodzisz za mąż w wierze katolickiej, czy jakiej tamkolwiek innej. Więc tak samo jest twoje, to jest twoje wyznanie tak naprawdę. Nie jesz mięsa, wierzysz w to, że to jest złe, no to nie będziesz mieć rozwalonego świniaka na bebechy na wierzchu, na weselu, na wiejskim stole, nie? Jeszcze najlepiej upieczonego na rożnie, tak żeby jeszcze tak nogi miał rozwarte. No przecież nie będzie tego, bo przecież to jest wbrew twoim wyznaniu, wbrew tym, co wierzysz. No, ale goście przecież nie będą się mogli bawić. Jeden mój wuj nawet powiedział, że na wesele bez mięsa nie przyjdzie. No to ja mówię, nie przychodzi, nie? Spoko.
Mój szef pracy powiedział, że tak, ale szanujesz tych gości też, którzy przychodzą i jedzą to mięso, żeby mieli też co innego zjeść. No, jeżeli ty nie jesteś w stanie uszanować przez 10 godzin tego, że ja nie jem mięsa i się zabawić dla nas, a nie dla żarcia, no to po co w ogóle tam przychodzisz, nie? No sorry. Więc takie argumenty to są trochę z dupy argumenty dla mnie. Ciekawą rzeczą jest też taki program wgrany w głowie u ludzi, którzy nie potrafią sobie poradzić z tym, że nie będzie mięsa na weselu. Jest to też taki przykład mamy <laughs> Weroniki, której się spytaliśmy, ja się spytałem, no to co ty myślisz tak z ciekawości, bo to jakie będzie wesele, to tak zależy od nas. Mówi, że no to co podejmiecie, jaką decyzję, to będzie, no to wasze jest. No to mówię, spoko, no fajnie, normalne podejście, w końcu ktoś coś rozumie. Potem była rozmowa, mieliśmy konferencję znowu przez internet i była rozmowa na temat tego właśnie niejedzenia mięsa. I no to jak, na pewno zrobicie to wesele bez mięsa? No przecież jak to możecie tak zrobić? No mówię, no w czym problem, nie? No ona mówi, no ale co ludzie powiedzą, bo będą gadać później, że nie mam wesela mięsa, nie? No to wtedy w tym momencie po prostu to było załamanie nerwowe. Może niekoniecznie nerwowe załamanie, ale to takie właśnie w tym momencie wszedł program, nie? Który mówi tobie, co ludzie powiedzą. Bo była taka sytuacja, że na początku świadomie ktoś powiedział, że tak, to jest wasza decyzja i co wy zrobicie. A z drugiej strony w momencie, kiedy jest taka konfrontacja, to włącza się program w mózgu, który ci mówi nie, tak masz wgrane, co ludzie powiedzą, będą gadać, że wesele do dupy, bo nie było jak się nażreć, nie? Więc to jest taki bardzo ciekawy w ogóle okres, teraz nigdy w tym okresie nie byłem, bardzo jestem szczęśliwy, że mogę w ogóle tego doświadczyć. Gdzie dzisiaj miałem, <laughs> moja droga narzeczona się popłakała, dlatego że już chciałaby mieć to wesele. <laughs> I <laughs> jest to, trwa to już tydzień. Ja jeżeli powiedziałem mojej Weronice, że jeżeli to będzie tak miało wyglądać w negatywny sposób, że gdzieś tak denerwować, że tego nie ma, tamtego nie ma, a to bym chciała, a tego nie mam, a to bym też chciała, ale jakbym chciała, to bym nie mogła i w ogóle burza mózgu, to i będziesz tak się stresować i to przejmie twoje całe życie i tak będzie cały rok, to ja generalnie nie chcę tego <laughs> wesela, to możemy sobie odwołać. Mam nadzieję, że to minie niedługo, ale zadziwiające jest to, jak bardzo wpływa na nasze emocje, na nasze uczucia, na nasze istnienie w ogóle fakt Zabranie mięsa przed z talerza. Mięso zawsze było dodatkiem do warzyw. Jak ktoś sobie zabił świnię na wiosce, no to miał to mięso i sprzedawał, czy oddawał innym, ale generalnie ludzie kiedyś też nie mieli aż tyle mięsa. I jak bardzo to wpływa na... To jest wręcz obrażające dla kogoś. Jak ktoś mówi, że nie będzie mięsa jadł, czy nie będzie mięsa na weselu. Od razu ludzie myślą, że stawiasz się w lepszej sytuacji, moralnie lepszej sytuacji w stosunku do tej osoby, że jesteś w jakikolwiek sposób lepszy, że no to jest, nie wiem, no różne są przyczyny tego. Dość dyskusji na temat weganizmu miałem bardzo dużo. Jest to ogromna wręcz obraza majestatu, że ludzie biorą to osobiście do siebie jako atak bardzo często, że ty nie jesz mięsa, albo ty nie zaoferujesz im mięsa na imprezie czy na kolację, coś takiego. Jeżeli ty słuchasz tego i masz opinię taką, że wesele robi się dla gości i że wesele robi się no, pod gości, pod ich smak i nie zważasz na to, ile ty pracy wykonałaś, żeby to wesele przygotować, ile ty pieniędzy zarobiłaś czy zarobiłeś, żeby to przygotować. Ile cię to kosztowało planowania, że to jest uświęcenie twojego życia z tą drugą osobą, że to jest celebrowanie ten dzień, weselmy się, tak? I nie chcesz mieć tego tak, jak ty chcesz mieć, tylko chcesz mieć tak, jak inni chcą mieć, no to wydaje mi się, że jest to są trochę pomieszane priorytety w tym momencie. I jeżeli tak uważasz, że tak się robi, to zastanów się tak naprawdę, po co to robisz. Tak samo się zastanów, kogo zapraszasz, ile osób zapraszasz, czy ósmą ciotkę po kisielu, której nie widziałeś 15 lat i pewnie nie zobaczysz za 20 kolejnych. Czy w tym momencie jest to warto? Nie lepiej czasem po prostu zadzwonić i się dowiedzieć, co u tej osoby słychać i pojechać tam od czasu do czasu, jeżeli naprawdę chce się utrzymywać kontakt. Bo ludzie nie są tak blisko. Ludzie bardzo, jeżeli by to nic nie kosztowało, tak, jeżeli by to nie kosztowało wysiłku i nie zaważałoby to na naszym życiu, w sensie nie miałoby takiego dużego wpływu na nasze życie, no to tak, zaprośmy wszystkich chętnie. No, cała rodzina, nie widzimy się od 5 lat, 10 lat. Pewnie, zapraszajmy wszystkich, jeżeli nas to nic nie kosztuje. Ale w dzisiejszych czasach, no to jest to oczywiście trochę inna sytuacja, gdzie ludzie nawet muszą brać pożyczki na te wesela, na te śluby całe, więc starajmy się, tak trochę logicznie do tego podejdźmy.
Jeżeli mówimy o gościach, jeżeli mówimy o weselu, jak to ma wyglądać? Ktoś przychodzi na twoją uroczystość, ktoś przychodzi na ekspresję twojego związku, tak? Bo to jest twój wyraz siebie, wyrażacie siebie wspólnie na tym weselu. Więc jeżeli ktoś przychodzi na to wesele i oczekuje, że coś będzie zrobione pod niego, to jest trochę nie halo, dlatego że to jest wasz twór, wasza kreacja, coś, co wy stworzyliście przez te lata czy miesiące, jak byliście razem, plus rok czy dwa planowania. To jest wasze dzieło. Ktoś przychodzi celebrować to dzieło z wami na waszych warunkach. Jeżeli ktoś nie potrafi przeżyć nawet bez alkoholu, bo są wesela abstynenckie, jeżeli para młoda nie pije i uważa, że alkohol jest absolutnie zły, to są wesela abstynenckie. Jeżeli ktoś przychodzi na to wesele i nie potrafi przeżyć 10 godzin bez alkoholu, czy bez żarcia, czy bez wina, czy bez tego tamtego, a potem jeszcze przychodzi i jeszcze krytykuje to, co było, bo nie zostało mu tak podane, jak oczekiwał, czy oczekiwała. Bo wielmożni księża przychodzą na wesele i chcą być usługiwani, bo to przecież oni przychodzą i musieli tyle przyjechać, nie? Musieli 2 godziny aż jechać z Krakowa czy z Warszawy. Boże, jaki to wysiłek. No, my mieszkamy na wyspie, nie? Też musimy przylecieć, tak? Jak to jest, perspektywa się zmienia, jeżeli patrzysz z drugiej strony, nie? Więc nikt, popatrzmy trochę na to logicznie, że jeżeli są takie uroczystości, to jest to nasze dzieło. Jeżeli ktoś nie jest w stanie zaakceptować tego, jak my to dzieło stworzyliśmy, może powiedzieć, nie podobało mi się, podobało mi się, każdy ma prawo do opinii, ale jeżeli przychodzisz na takie wesele, no to akceptujesz te warunki, na których to wesele jest, nie? I według mnie powinniśmy wszyscy robić to pod siebie, według własnych wyznań, według własnych przekonań, bo my na to ciężko pracujemy. Pracujemy na związek, nie tylko na związek. Potem pracujemy nad finansami, żeby to wszystko zebrać do kupy. Pracujemy nad relacjami między sobą, pracujemy nad relacjami między rodziną. Czasem nie pracujemy, czasem pracujemy. Całe życie, które byliśmy razem teraz z moją narzeczoną, jest teraz, za rok będzie wsadzone w taką jedną noc, nie? Gdzie będzie uświęceniem tego wszystkiego, co przeszliśmy, gdzie jesteśmy już gotowi na małżeństwo teraz. Więc to, czy komu coś się, czy co ludzie będą gadać, to naprawdę mam to w dupie. To, czy co ludzie, czy się nażrą mięsa, czy nie, też mam to naprawdę absolutnie gdzieś. Czy dzieci będą płakać, bo sobie nie mogą szyneczki zjeść. Słuchaj, Doświadcz czegoś innego, naprawdę. Możesz doświadczyć czegoś innego, fajnych posiłków, których ludzie nie znają, jeżeli są na diecie polskiej czy mięsnej. Posiłki wegańskie, możesz tęcze posiłków takich. Wegetariańskie posiłki są przepyszne. Jest po prostu tyle wyboru, dlaczego nie możemy doświadczyć czegoś nowego w tą właśnie jedną noc fantastyczną. Więc trochę logicznie popatrzmy na to i nie dajmy się naszym programom, które mamy w głowie, tak po prostu zniszczyć. No może niekoniecznie zniszczyć, nie dajmy się przejąć naszym programom, nie dajmy im kontroli nad tym, co my robimy, bo ktoś nam kiedyś tak powiedział i nawet nieświadomie robimy tak. Nieświadomie robimy, podejmujemy pewne decyzje, bo ktoś tak powiedział. Jest taka pewna fajna anegdota, gdzie żona zawsze wkładała kiełbasę do garnka, to zawsze ucinała końcówki na końcu. No i wsadzała kiełbasę do garnka. No i w końcu się pyta mąż tej żony, dlaczego tak robiłaś? Dlaczego tak robisz w ogóle? No bo kurczę, no nie wiem, moja mama zawsze tak robiła. Poszli do mamy żony, czyli do teściowej. Się pyta, no mamo, dlaczego ty zawsze ucinasz końcówki kiełbasy, nie? No, masz kiełbasę i wsadzasz do garnka, ucinasz. No nie, tak zawsze było, od lat tak było, nie? Ale spytam się mojej mamy, czyli babci, która jeszcze żyła. Poszli do tej babci, zapytali się babciu, dlaczego w naszej rodzinie zawsze ucina się końcówki od kiełbasy? Zawsze. Ona mówi, no bo rondel był za mały. <laughs> Więc babcia nie miała większego garnka, więc ucinała sobie kiełbasę i wsadzała kiełbasę, żeby gotować kiełbasę w garnku. To był jedyny powód, dlaczego marnowała, może nie marnowała, ale ucinała tą kiełbasę, nie? Więc jeżeli... I to przeszło z pokolenia na pokolenie, czyli żona zawsze ucina kiełbasę. Potem dziecko, czy tam córka, potem córka córki, czyli wnuczka, a później też ucina kiełbasę. I bez zastanowienia po prostu robi. Czyli jeżeli ktoś wam coś powiedział, że tak ma być, albo myślicie o kimś innym tak naprawdę, a nie o sobie, to najpierw zastanówcie się, skąd ta myśl przyszła i skąd i dlaczego, i kto wam tak powiedział, że tak ma być. Bo wszystko w życiu jest kwestią programowania umysłu i zaczyna się to od lat najmłodszych, kiedy dziecko obserwuje rodzica, jak się rodzic zachowuje. Stąd też mamy związki, gdzie mężczyźni szukają mam do opieki, kobiety szukają takich draniów, którzy będą emocjonalnie i fizycznie się nad nimi znęcać, bo to widzieli w rodzinie. Bardzo często tak jest. Tak więc to już nie wchodźmy w ten temat. Jeżeli podejmujemy jakieś decyzje, które nie są z nami w harmonii, bo widziałem tutaj u Weroniki mojej taki konflikt, gdzie widzę, że to jest dobre i chcę tego, czyli na przykład nie chcę mięsa, bo nie jem i jak widzę mięso, to mnie odrzuca, Ale był też program wgrany w głowie, który mówi, a co ludzie powiedzą, bo ludzie muszą się najeść mięsa i nie przyjdą na wesele. I teraz ten konflikt, jeżeli jest taki konflikt, to trzeba się zastanowić, skąd ta myśl przychodzi i dlaczego. I myślę, że ten temat został już zamknięty, bo zgodziłem się na nabiał i nawet na rybę. No, z tego względu, że Weronika jeszcze je ryby, więc szanuję jej decyzję. Nie mogę jej narzucić tego, co ona, czego moich wyznań, tak, przekonań na nią, ale skoro obydwoje nie jemy mięsa, no to nie będzie mięsa na weselu. A więc opinie są bardzo różne. Różnie się przyjęła ta wieść, która w ogóle dla mnie nie powinna być żadnym jakimś problemem, ale większość osób jest przychylna temu, bo już nawet byliśmy na ostatnim weselu, gdzie mieliśmy specjalnie przygotowany wegański pasztet, o którym nie wiedzieliśmy i pod koniec wesela się dowiedzieliśmy. Były 3 czy 4 różne pasztety i wegański pasztet zniknął ze stołu. Ludzie zjedli go zamiast mięsnego. Pasztet z królika, pasztet z czegoś tam, z czegoś tam. A wegański po prostu zniknął, tamte leżały. Dlatego, że ludzie już mają przesyt tego wszystkiego. No i nic. Generalnie to tyle, mamy wspaniałą pogodę. Jest czerwiec, chyba 7 dzisiaj, czy coś takiego. No i mamy 10 stopni, ogrzewanie włączyliśmy właśnie. Tak więc witam w Wielkiej Brytanii, fantastyczna pogoda, można nagrywać filmy wieczorem. Taką refleksję miałem. Tak więc polecam myślenie o sobie, o swoich priorytetach. Wtedy dopiero jak zadbamy o siebie, będziemy mieć w życiu to, co chcemy, my będziemy dopiero wtedy szczęśliwi. Jak będziemy szczęśliwi, to możemy wtedy dopiero uszczęśliwiać innych i pomagać innym. Inaczej nie da rady. Efekt motyla, Kamil Cebulski. Obejrzyjcie, posłuchajcie sobie. Dzięki.